Enactus to jest międzynarodowa organizacja studencka, która zrzesza trzydzieści siedem krajów na całym świecie, wśród wszystkich kontynentów i która skupia w ośrodkach akademickich, takich jak koledże czy uniwersytety, studentów, którzy pracują nad innowacyjnymi projektami, które skupiają się wokół środowiska, społeczności, ale też łączą aspekt biznesowy. Dołączyłam do Enactusa, ponieważ zauważyłam duże możliwości rozwoju, szczególnie w umiejętnościach miękkich, ale też możliwość pierwszego kontaktu z pracodawcami, z dużymi firmami, a także jest taka pewna nauka, jak się powinno zarządzać dobrze projektami, a przy okazji zrobienie czegoś dobrego dla społeczeństwa czy dla środowiska. Z Enactusa na pewno wynoszę umiejętności miękkie, których, um, które zdobywam podczas różnych spotkań, jeżeli, szczególnie jeżeli chodzi o zarządzanie zespołem, o pracę zespołową, o role, które się e, tworzą w zespole, a także mm, naukę przyszłych liderów, jak powinni oni kierować swoimi zespołami, żeby były jak najbardziej efektywne, ale także umiejętności twarde, szczególnie związane z zarządzaniem projektami, e, czy w zależności już od projektu konkretnymi aspektami związanymi na przykład z marketingiem, czy z pozyskiwaniem różnych partnerów do współpracy. Dołączyć może tak naprawdę do nas każdy student, który studiuje w Poznaniu e, i który nie jest na studiach zaocznych, e, a także na których uniwersytecie nie ma już e, innego zespołu Enactus i w tym przypadku w Poznaniu Politechniki Poznańskiej. Zespół ma cztery lata, ale to był pierwszy, pierwszy raz tak naprawdę, kiedy e, wygraliśmy konkurs krajowy z naszym projektem Water Filter e, i była to dla nas e, niesamowita przygoda, że mogliśmy tak naprawdę pierwszy raz doświadczyć tego, jak reprezentować swój kraj na arenie międzynarodowej, gdyż udało nam się wyjechać z zespołem i z tym projektem na konkurs światowy Enactus World Cup, który odbywał się w Dolinie Krzemowej. I tam, rywalizując z resztą trzydziestu sześciu krajów na całym świecie, podjęliśmy wyzwanie przedstawienia naszego projektu partnerom biznesowym, którzy oceniali go pod względem wpływu, jaki projekt ma na środowisko i na społeczeństwo oraz jaki ma potencjał biznesowy. Całe wydarzenie było naprawdę wspaniałe pod względem tego, że można było poznać studentów, którzy tak samo byli zrzeszeni organizacją, a tak naprawdę byli z różnych kultur, z każdego zakątku świata, e, mówili w różnych językach i przedstawiali inne e, tradycje w, e, w ciągu jednego dnia, w którym każdy kraj przedstawiał swoje, e, swoją kulturę na, e, takich wysta- na wystawie.
Projekt Diabite skupia się na tworzeniu produktu. Produkt ten jest produktem inteligentnym, produktem funk- funkcjonalnym. E, zawiera on symbiotyk oraz związki fenolowe, e, także erytrytol, dzięki któremu jest słodki. E, naszą grupą docelową są cukrzycy oraz osoby z insulinoopornością, a także osoby, które chcą ograniczyć cukier. Dzięki zawartości składnikom, które są w produkcie, nie będzie wpływał negatywnie na te osoby. Najciekawszym wydarzeniem jest stworzenie w ogóle naszego prototypu e, ostatnio, e, więc jesteśmy na etapie już ostatniego dopracowania naszego produktu. E, niedługo zajmiemy się także już e, procesem mikrobiologicznym e, i dodaniem probiotyku do naszego produktu. E, Jeżeli chodzi o przeszkody, w tym momencie są to przeszkody natury finansowej ze względu na wysokie koszty, e, które po prostu są naturalne w każdym projekcie. Nasz produkt ma także na celu e, oddać taką cegiełkę dla osób e, niedożywionych na Madagaskarze. E, Grupą docelową są dzieci, e, których, które wspiera e, Fundacja Ankizy Gasy Dzieci Madagaskaru. Funkcjonuje ona na Madagaskarze i chcemy przeznaczyć jeden procent z e, utargu, który uda nam się uzyskać po wypuszczeniu naszego produktu na rynek.
Projekt Upday tworzyliśmy po przeprowadzeniu badań, które pokazały nam, jak duży problem jest wśród dzieci i młodzieży dotyczący depresji i innych problemów dotyczących natury psychicznej, z grubsza właśnie te problemy. My postanowiliśmy stworzyć aplikację, która będzie im pozwalała przelać swoje myśli na papier, a dodatkowo pozwoli im kontaktować się z psychologiem i psycholodzy będą mogli reagować, jeżeli będzie wymagała tego sytuacja. Aplikację tworzyliśmy we współpracy z informatykiem. Mamy w tej chwili prototyp aplikacji i w najbliższym czasie planujemy kampanię informacyjną o problemach, o tym, że tak faktycznie jest w społeczeństwie, żeby po prostu uświadomić ludzi. Dodatkowo pro-, planujemy współpracę z stowarzyszeniami bądź fundacjami, które zajmują się też tym problemem, ponieważ ostatnio stał on się dość głośny, więc mamy nadzieję na takie fajne współpracę.
Nasz projekt powstał w ramach konkursu firmy A X A i dotyczył on głównie wypadków drogowych spowodowanych głównie używaniem telefonu w czasie jazdy i polega on na tym, żeby jak najbardziej zmniejszyć liczbę tych wypadków, dzięki czemu drogi będą bezpieczniejsze, zarówno też pasażerowie, jak i kierowcy będą mieli mniejsze szanse na, na uczestnictwo w wypadkach drogowych. Największym problemem było zamontowanie prototypu kierownicy i podłączenie jej w odpowiedni sposób z jakimś zasilaniem, ale razem z grupą projektową i profesorem, który z nami współpracuje, mm, próbujemy przezwyciężyć ten problem. W pewnym, w pewnym aspekcie już e, stworzyliśmy prototyp, który właśnie jest w pełni funkcjonalny w, na kierownicy gamingowej. Najciekawszym momentem był fakt, że wygraliśmy konkurs AXY. Wydaje mi się, że praca, którą włożyliśmy na początkowym etapie, była bardzo ważna i dzięki temu, że wygraliśmy projekt, konkurs od AXY, mogliśmy przeznaczyć pieniądze, które od nich otrzymaliśmy, na realizację tego projektu i jego rozwój.
Doświadczenie.
Innowacyjność.
Środowisko. Ludzie. Rozwój.
Jestem w Enactusie, ponieważ daje mi to duże perspektywy rozwoju.